Przyjechało pogotowie, to chciał zagryźć wszystkich naokoło, siedział przy niej i nie pozwolił nikomu normalnie do niej podejść.
Tak, nagraj. Instynkt zwierzęcy.
Mówi, że normalnie dopiero musieli gdzieś go, wiesz, na siłę odciągnąć. No mówi strasznie, no takiej bronił jak...
Bartek, parę pytań.
Jak jeden organizm, to drugi organizm już nieżywy.
Jaka rozdzielczość jest, jakbym chciał zdjęcia taką kamerą robić?
Jak ja zawsze przychodzę do galera z Bartką.
A skąd ja mogę wiedzieć?
Nie wiesz?
To jak tak dopóki nie staje, nie
To nie do robienia zdjęć w ogóle.
No ale ja wiem, że można robić, dlatego się
stanie na tym stole operacyjnym, to,
Można.
pytam.
No.
to spokojnie.
Mogę zrobić
Kręć
Ale w momencie, kiedy ona
tak.
kanibalizm.
Takiej rozdzielczości.
staje na tym stole, taką minę robi, a, a
A galer, a
Trzeba słoić
Galer tylko, a nie,
galer już...
Proszę.
a Galer tak, proszę, bo ja zawsze przychodzę z mamą, bo Bartek ciężko
Bo w Irlandii takich rzeczy nie ma. Kręć, kręć.
No
utrzymać.
No a masz tego
kręcę.
Zagryjcie jej pysk.
takiej okoliczności?
Tylko...
Nie, ale mnie, bo wtedy ja trzymam jej pysk,
Ja nawet nie wiem, jak się zdjęcia robi.
Nie rób zdjęć, kręć to, bo to będzie, to będzie...
a mama trzyma tam z tyłu, żeby nie uciekła. No.
Kręć.
Tylko trzymajcie jej pysk, tylko
Dostaniesz za to, dostaniesz za to Pulitzera.
No ale, ale powiedz mi, ale ona miała kiedyś robione w życiu coś
mocno.
Albo wpierdol.
takiego, że ona się boi?
Jutro na YouTubie będzie.
Na to ucho.
No właśnie, Justyna mówi, że nudzi się w pracy, to na YouTube się jakieś filmiki wrzuci, no.
Aha, i dlatego tak kojarzy sobie źle ten stół. Bo na przykład Jimmy, wiesz, jemu się... Nie, przepraszam.
Bo mało jest.
Jimmy był któryś raz. Wyszłam z nim na spacer i podbiegł do niego pies z kolczatką, ale kolczatka była odwrócona tymi kolcami do góry i jak go chlasnął, tak mu rozdarł całe tutaj, wiesz, całą pachę przy przedniej łapie.
Tinkui?
To przecież on chodził z koszulkami, pamiętacie?
No nie całą, trzy w to, trzy w to, dwa.
Jak on chodził w koszulkach? Nie pamiętacie?
Trzy centymetry wzdłuż, dwa wszerz.
No i w każdym razie
Zobacz, tak rękę trzymam cały czas na twoim...
Nasz ostatnio chodził w
pojechaliśmy...
Tutaj naokoło.
chujowej skarpetce, która cały czas
Memonie.
Nie, bo taką Martę
spadała.
Aha.
sobie trzymam, bo tak pani ręka nie spada.
Nie, no to skarpetę żeśmy profesjonalnie... Skarpetkę żeśmy bardzo profesjonalnie uszyli, ponieważ jesteśmy profesjonalistami.
A my kupiliśmy.
Proszę powtórzyć. Pan powtórzy. Profesjonalistami.
Zawodo zawodowcy z nas to po prostu, co ci będę dużo tłumaczył.
Profesjonalistami.
Tak.
Nie, to była uproszczona wersja. Nie zgadzam się.
No blat, blat to był.
Ale błogość następuje.
Tak. Ten, ten, ten pan w czerwonej w, w dwie godziny wyleczył się z raka.
Kanibal w opierdolaniu.
Rudolf z czerwonym nosem.
Chłopie, właśnie. Teraz jeszcze,
Miał i mu zabrali.
Kurwa, ja miałem...
jeszcze musimy wypić za...
Dostał, dostał swoje zwierzątko i mu zabrali od razu.
Ja miałem raka, kurwa, przez dwie godziny. Dzisiaj.
A, a mówicie, że ja jestem alkoholikiem i
Przecież
A to cię nie wyleczy.
sam sobie leję cały czas.
cztery C L se miałeś, chłopie, nalać.
Było.
Najgorsze dwie godziny w naszym życiu.
Było hasło. Było hasło, pijcie.
Tak? Nie, nie wła...
Drodzy parafianie.
Tego białego widziałam, nie widziałam, żeby włączał to białe.
No.
Włączył czerwone.
Macie takie torebki jak w samolotach, bo Arturowi zaraz będzie potrzebne.
Yy, Aguś? Mam. A czemu mnie oszukujesz?
Komu? Czemu?
No ja piję po całym, a ty pół, a jeszcze masz pół, pół.
Bo lekarz, lekarz jej kazał.
Bo Aga wszystkiego próbuje.
Aga pije po pół, bo ona będzie nas odwozić.
Aga,
To raz wiesz. Aga wszystkiego próbuje, teraz próbuje wypić całego, teraz próbuje wypić pół.
Nie, bo Aga chyba ma jutro już misję, musi jechać.
Nie. Gdzie?
Aga pije po pół, ponieważ jedzie.
Gdzie masz misję?
Ale najlepsze jest to też.
Pizdu, mojego tatę odwieź.
Ale najlepiej, ale najlepiej Justyna sobie leje, patrzcie.
Ale dzisiaj złapali jakąś rodzinkę. Facet siedział, słyszeliście to?
Pizdu muszę jechać.
Facet siedział...
A co?
Czekaj, jak to było?
Justyna, ty też jedziesz na górę.
A ja też chciałam malinówki, dolej mi tu.
Facet zza kierownicy się wygramolił i posadził syna
Justyna, będziesz żygała przez okno, bo ty też
Ta,
jedenastoletniego, a, a, siedzia, a
Babka pijana.
matka, matka.
siedziała z tyłu matka, która miała
Ale nie możesz na
Na Tomka będę żygał.
cztery promile alkoholu i jeszcze były jakieś dzieci.
Nie, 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 nie.
Czy jak?
Teraz nie możesz zostawić
Opowiedz to. A ma, i
Mat, matka
swoją mamą samą.
matka, co miała te cztery promile alkoholu, chciała jeszcze, jeszcze łapówkę.
zmuś, matka pijana, córkę kazała prowadzić.
No, jeszcze chciała łapówkę wcisnąć policjantom.
Cór, córce kazała, pro, kazała prowadzić, dwójka dzieci z tyłu.
Jedenastoletniej córce kazała prowadzić i jeszcze policjantom chciała wcisnąć dwieście
Tak.
No to co? No to
złotych
To znaczy, że...
No to co, no to normalna ludzka rzecz to co?
No,
Dokładnie, nie była, nie była
No
co będzie
taka...
Miała
kurwa mać!
pijana?
pecha po prostu i tyle, no nie?
No każdemu się może
No,
Nie była
Ale słuchaj.
zdarzyć.
co będzie pijana jeździć, jak
pijana, bo się broniła.
Taka włoska
może trzeźwa córka jechać?
Jak jeszcze
rodzina, ja pierdolę.
Ale jak ma jedenaście lat, jaki ona ma wzrok
łapówkę dawała, no to jak ona mogła być?
Nie była pijana, bo się broniła dziewczyna, kurwa.
dobry, nie? Przynajmniej w okularach nie musi, no ludź.
Ale słuchajcie, to jest nic, ja mam lepszy numer. Yy, Kuba, nie? Jak Kuba wracał gdzieś tam popili w pubie z Płaczkiem, z kimś tam jeszcze, nie? Słyszałeś to, Bartek?
Nie.
Popili, no i w pięć, w piątkę jechali i nie zatrzymali się na kontrolę na, na rynku, nie? No, nawaleni, wszyscy w ogóle w całym aucie pijani, nie? Jadą i tak, no to uciekamy, nie? No ale że to jeden sześć silnik, to tam za bardzo nie uciekali, pod Wyszehradzką już ich mieli, nie?
Ale ucieczka była długa, długa i dotkliwa.
Zajechali im drogę, nie? Dokumenty to tamto, jeszcze gdzieś tam papierów nie było. Dobra, dmuchaj. Ale czekaj, jak w co, w co ma dmuchać, jak nie ma alkomatu?
Dlaczego ja?
Nie, żeby dmuchał, nie? Jak w co ma, policjant mówi do policjanta, w co ma dmuchać, jak nie ma alkomatu? No to Dudczak będzie miał. Ale przecież Dudczaka nie ma. No tak. No dobra. To bierzemy go do policji na krew. Ale jak go weźmiemy do policji na krew?
Jak, on, jak go wziąć do krew, jak on, nie, jak on ledwo stoi, kurwa.
Nie, jak go... Jak weźmiemy do policji na krew? Jak na wachę nie starczy z powrotem w drugą stronę. I słuchajcie, dostał mandat za tam brak tego, pięćdziesiąt złotych, nie? No i dobra, no to... No to jedź, nie? No to co mamy ją zrobić? No to jedź, nie? Puścili go i, i tak o...
Nieprzygotowani na taką okoliczność.
Ale tak o... Ale kto ma jechać? Ja mam jechać z powrotem dalej, nie? Jak on dalej pijany, nie? I tak o płaczek i tak powiedział tak o...
Dostał mandat, może jechać, no co?
Chłopaki, chłopaki, bo nie wiem, jak to prowadzić, mogę ja prowadzić? Patrzył, mówię, człowieku, przecież to jest kompletnie pijany, jeszcze on z powrotem dalej prowadzi.
Nie mogę.
No to ładnie.
I mówi, że, i mówi, że taki pijany jechał i nic mu nie zrobili, no bo tak, ani alkomatu. Policji na krew nie wezmą, bo benzyny nie
Bo oni nie wiedzieli, że taka
Pesio!
starczy w drugą stronę, nie?
okoliczność nastąpi. No.
Słyszałeś, jakie alkomaty dostali teraz? Że już nie
Że tylko do
Z
dmuchasz?
ilu?
paralizatorem.
Tylko puszczasz bąka.
Za, za, za sto złotych z, z tego.
Nie, że, że już nie dmuchasz, tylko przykładają ci do ust.
Do ucha, do ucha.
Ale ja bym się na to nie zgodziła. Wiesz dlaczego?
Przykładają ci do ust automat i, i tyle, nie?
No i co?
A no.
W życiu, słuchaj, jak ja bym zjadła Pawełka, <laughs> znaczy...
Piłeś? No.
Ale wiecie, a, ale wiecie o
Jak ja bym, jak ja bym się Pawłem
Ja
co chodzi.
pożywił,
dzisiaj Pawła zeżrę!
No, dokładnie.
to dzisiaj Janka zjesz.
No, to ja bym się w życiu nie zgodziła na coś takiego.
To Janka czy Pawła?
O, Jana Pawła.
Obu.
No to przykładają mi, mam dwa promile, bo przed sekundą tego zjadłam, a...
Jana Pawła dzisiaj będzie zjedzony.
No, no.
Ale to najlepiej śruba przecież wybrnął z tej sytuacji.
Jan Paweł znaczy.
Zagryza, kurwa, dziada.
No.
Ale przecież ty już się najadłeś dzisiaj.
No bo tak, jeżeli na prośbę, jeżeli policjant ci każe dmuchać, ty możesz mu powiedzieć, to niech pan dmucha pierwszy.
Mięska.
I on ma obowiązek,
A już tak nie ma, było tak kiedyś.
No.
żeby dmuchał wtedy, jak on jeszcze siedział te czterdzieści osiem. I on miał obowiązek dmuchać, jeżeli go cywil poprosił. No i on dmuchnął, wyszło zero.
No.
I on, no to do śruby, no to proszę teraz dmuchać. On, a ja nie będę dmuchał. <laughs> Oczywiście się nabijał z, z policjanta i go za to zamknęli, że tam...
No, ale lepsze.
Aha.
Nie, ale bo ty z Wolfsonem poszedł, nie? Poszli, gdzieś siedzieli i poszli na piwo, nie?
Na C P N, że w miejscu publicznym piło piwo. Miejsce publiczne.
A tam na C P nie
Ale śruba